Na koniec bonus, bo choć antybiotyki dostaniesz tylko na receptę, ich nadużywanie ma katastrofalny wpływ na Twoje jelita. Problem i wyjaśnienie mechanizmu. Antybiotyki ratują życie w przypadku poważnych infekcji bakteryjnych i chwała im za to. Jednak problem w tym, że często są przyjmowane na zapas, na przykład przy infekcjach wirusowych, na które niestety one nie działają. Antybiotyki działają jak bomba atomowa zrzucona na Twój ekosystem jelitowy. Niszczą nie tylko te złe bakterie, ale równocześnie dziesiątkują populację tych dobrych, kluczowych dla zdrowia bakterii. Taki bałagan zwany dysbiozą może utrzymywać się miesiącami, a nawet latami po takiej kuracji jednej antybiotykowej. W naszych jelitach żyją biliony mikroorganizmów, które pomagają trawić, produkować witaminy, trenować odporność i wpływać na nasz nastrój. Kiedy niszczymy ten ekosystem, otwieramy pole do popisu dla grzybów, między innymi dla kandidy czy niebezpiecznych bakterii jak Clostridium difficile. No i one właśnie mogą wywołać ciężką biegunkę i inne groźne stany. Skutki długofalowe to osłabienie odporności, większa podatność na alergie, problemy trawienne i zwiększone ryzyko otyłości. No i lecimy z rozwiązaniem, czyli jak mądrze przejść antybiotykoterapię. Przede wszystkim bierz antybiotyk tylko wtedy, gdy jest to medycznie uzasadnione. Zawsze dopytaj lekarza, czy na pewno jest to infekcja bakteryjna. Możesz poprosić o antybiogram. Jeżeli antybiotyk jest konieczny, absolutnie kluczowe jest wspieranie jelit. Twoim najlepszym przyjacielem w tej sytuacji staje się dobry probiotyk. Badania pokazują, że może to znacznie zmniejszyć ryzyko nieprzyjemnych skutków ubocznych, jak biegunka poantybiotykowa. Szczególnie cenne są tutaj szczepy Lactobacillus rhamnosus oraz drożdże Saccharomyces boulardii, które są odporne na działanie antybiotyków. Pamiętaj, by przyjmować probiotyki kilka godzin po antybiotyku. Kontynuuj przyjmowanie probiotyków przez co najmniej cztery tygodnie po zakończeniu leczenia, aby dać mikrobiocie bakteryjnej czas na odbudowę. No i też bardzo istotna będzie tutaj dieta. Jeżeli chcecie, to mogę też oddzielny odcinek na ten temat nagrać. Więcej błonnika z warzyw to pożywka dla dobrych bakterii, pamiętajcie. Włączcie do diety też kiszonki, kapustę, kimchi, kefiry czy jogurty naturalne. To naturalne źródło bakterii kwasu mlekowego, które wspierają odbudowę naszej mikrobioty jelitowej.